Calls on the wish line, making your wacky wishes come true.
Hello?
Yo. Gadając kiedyś z moim tatą, pamiętam, że powiedział mi takie jedno zdanie, które mocno zapadło mi w pamięci. W skrócie. Oglądając swoich dorosłych kumpli, skumał, że ostatecznie każdy facet od czegoś się uzależnia. I wiecie, dla niektórych jest to codzienne piwko po pracy, dla innych siedzenie w niej <laughs> po 14 godzin, a dla jeszcze innych będzie to sport i wiecie, codzienne łożenie na rower albo na bieganie. Tylko że im dłużej się nad tym zastanawiam i oglądam sobie świat swoimi oczami, tym bardziej utwierdzam się w przekonaniu, że to nieprawda. Bo to nie jest tak, że faceci w pewnym wieku się od czegoś uzależniają. To nie jest zależne ani od wieku, ani od facetów. Wszyscy jesteśmy od czegoś uzależnieni. Tylko że nie do końca dobrze ustawiliśmy sobie definicję uzależnienia i nie rozumiemy, o co z nim tak naprawdę chodzi. Dlatego pogadamy o tym dzisiaj.
They talking about what them folks talking about, huh? Look, huh, buddy gon' get that, get that, get that, get that.
Według mnie wszyscy jesteśmy od czegoś uzależnieni. Tylko że przez to, że źle zdefiniowaliśmy, czym jest uzależnienie, to nie do końca umiemy się do tego przyznać i wynika z tego część innych problemów. Jest trochę tak, że słowo uzależnienie w naszych czasach kreuje się jako takiego demona, czyhającego tuż za rogiem na tych, którzy dotkną tych złych substancji, co nie? Tylko że tymi złymi substancjami jest to, na co akurat rząd ma ochotę sypnąć trochę siana i przeprowadzić kampanię przeciwko temu. Wiecie, jak byliśmy młodsi, to wysyłali nas na takie, że nie wiem, apele, że papierosy są złe, że dopalacze są złe, co nie, czy coś takiego. Tylko że skoro papierosy były takie złe, to czemu moja pani nauczycielka szła potem na przerwę zapalić? Wiecie, czemu politycy, którzy tworzą te kampanie, siedzą każdego dnia na Adderallu, żeby poprawić skupienie? <laughs> Wiecie, czemu influencerzy sportowi, którzy promują zdrowy tryb życia, wbijają sobie strzykawy w tyłek, żeby lepiej wyglądać i być zdrowym? W skrócie, ci wszyscy, którzy mówią nam, co jest dobre, co jest złe, sami nadużywają czegoś innego. I wiecie, żebyście źle mnie nie zrozumieli. Ja nie popieram.
Nawet ci, którzy niczego nie biorą, bo używki nie są dla nich, piją 3 kawy dziennie albo nie są w stanie wytrzymać gadając z tobą 10 sekund bez spojrzenia się w telefon. W skrócie, każdy z nas jest w jakimś gównie. Tylko że nie potrafimy się do niego przyznać, bo łatwiej jest mówić sobie, że my jesteśmy ci dobrzy, wiesz, a przecież ja jestem papierosik spoczko, wiadomo, piwko spoczko, ale tamten nie, no, wiesz, tamten to jest uzależniony, bo daliśmy łatkę ludzi uzależnionych tylko tym, którzy są na odwykach i którzy siedzą w ośrodkach, to nie? I wiecie, oni już są tymi uzależnionymi. My, gdzie? Ja? Nie ma opcji. I to powoduje dość duży problem, że większość z nas nie widzi problemu i nie zauważa tego, że nie ma, że tak naprawdę kontrolę za swoje życie oddaje substancjom, zachowaniom, które nie do końca nam służą. Ale przez to, że my nie jesteśmy tymi uzależnionymi, nie zajmiemy się tym, bo w sumie po co. Dlatego spróbujmy zrozumieć, na czym w ogóle polega uzależnienie. No dobra, no i skąd biorą się te uzależnienia? Według mnie z trzech głównych miejsc. Pierwsze, gadka stara jak świat, znajomi. To, z kim przebywamy, wpływa na to, na co jesteśmy narażeni, jakby wystawieni i po prostu to wpływa na to, co będziemy robić. Ale nie sądzę, żeby to był główny powód, dla którego się uzależniamy. To jest główny powód, dla którego zostajemy w tym, co robimy, bo jakby grupa trochę nas utrzymuje w naszych zachowaniach, ale cały problem leży głębiej. I po pierwsze właśnie leży w pierwszym skojarzeniu z tym, co myślimy, jak do głowy przychodzi nam dana substancja. Bo spójrzymy na to w ten sposób. Nikt z nas nie jest jakby uzależniony od tych samych rzeczy. Jedni wolą takie używki, inni wolą inne, jedni korzystają z telefonu dużo, inni nie mają problemu z tym, żeby go odstawić. Wiecie, jakby każdy ma inny zestaw, co nie? I jest to spowodowane tym, że w jakimś momencie ustawiliśmy sobie w głowie, że to kojarzy mi się z czymś złym. Na przykład ja mam tak, że jak pierwszy raz w życiu kiedyś na imprezie i jedyny w sumie zapaliłem papierosa, to wtedy byłem tam z jakąś taką dziewczyną, coś tam wyszedłem z nią na zewnątrz i kilka razy zapaliliśmy. Następnego dnia miałem rano trening i trener zrobił nam taki zajazd kondycyjny i myślałem, że po prostu krzyżyk na czółko i że to będzie moje ostatnie granie w kosza, bo dosłownie myślałem, że umrę. I od tamtego czasu tak mocno w głowie wyrobiło mi się połączenie między papieros a umieranie, zła kondycja, że nie mam ochoty już tego nigdy w życiu zrobić. A inaczej było z e-papierosami, bo one nie miały na mnie takiego wpływu i już one skojarzyły mi się dużo inaczej.
Więc to skojarzenie ma mega mocny wpływ. Ale trzecia rzecz, i w sumie taka najpoważniejsza, bo ona dotyka nas wszystkich, niezależnie od tego, co robimy, to przestymulowanie, czyli jakby uzależnienie od dopaminy. Bo wiecie, nasze życie wygląda trochę tak, że wstajemy rano i od pierwszej sekundy klikamy guzik dopaminy, co nie? Odpalamy telefon, potem idziemy wypić kawę, bo jesteśmy zmęczeni, kolejny guzik dopaminy. Potem idziemy na trening, walimy przedtreningówę, kolejny guzik dopaminy. Wiecie, nie mamy czasu w ogóle na to, żeby nasz poziom dopaminy się uregulował. To jest w ogóle mega ciekawy temat, kiedyś o tym zrobię film. Jeżeli cały czas jesteśmy w tym trybie poszukiwania, bo jakby jak mamy spadek po tym czymś przyjemnym, to szukamy czegoś następnego. I w tym stanie bardzo łatwo jest być uzależnionym od czegoś, co mamy łatwo pod ręką. Czytaj e-papierosy. <laughs> I przechodząc do nich, są one idealnym przykładem tego, jak zmiana wizerunku właśnie tego pierwszego skojarzenia i tego, że cały czas potrzebujemy stymulacji, spowodowała, że kurna wszyscy palą jednorazowe. Spójrzmy na to tak. Jakoś tak, nie wiem, 5-6 lat temu, jeszcze, nie wiem, no może w sumie wcześniej powstały papierosy, ale jeszcze tak z 5-6 lat temu słowo papieros kojarzył się albo z licealistami, którzy palą w kiblach na przerwach, albo z takimi piwnieczakami, których jedyną cechą charakteru jest to, że mają vape'a, kurna, Skywalkera 6000, co nie? Który wyglądał tak, jakby zaraz miał wylecieć z niego miecz świetlny. I wiadomo, sporo ludzi paliło. To nie było tak, że to nie istniało, ale cały jakby wizerunek tego był taki dość brudny, taki wiecie, że to nie było kojarzone z ludźmi z wysokiego szczebla. To było dla dzieciaków, właśnie dla takich ziomków, to nie? Ja pamiętam w ogóle, jak moi koledzy brali do szkoły waty, grzałki, wymieniali je, wiecie, zalewali to wszystko i to nie był proces, który był taki mega przyjemny, co nie? To nie kojarzyło się z niczym dobrym. I nagle pojawiają się jednorazówki. I świat oszalał. Dlaczego? Bo mamy idealny user experience. Jedyny moment, w którym możesz mieć spaloną grzałkę, to jak twój 15-letni kuzyn na głodzie nikotynowym weźmie 20-sekundowego bucha, bo powiesz mu, że <laughs> może spalić tylko jednego, co nie? Jakby po prostu kupujesz, odpalasz i cieszysz się idealnym smakiem. I to wszystko spowodowało, że nie przeszkadza nam nawet to, że jakiś Chińczyk palił go już przed nami. I wiecie, żeby nie było, ja nie chcę tutaj siedzieć i mówić wam jakby, co macie robić. Ja po prostu zdaję sobie sprawę z tego, będąc po tej stronie osób palących, jak ciężko jest z tego wyjść, co nie? Więc chciałem wam przedstawić mój poradnik, jak oduzależnić się od czegokolwiek. I teraz tak.
Ten poradnik nie wypali, <laughs> jeżeli nie będziesz serio tego chciał. Jakby według mnie nie ma sensu udawać, że tak, chcę to rzucić, chcę to zostawić, jeżeli nie chcesz, bo potem jak spróbujesz, ci się nie uda, będziesz tylko żył w przekonaniu, że to jest niemożliwe, bo już próbowałeś i ci nie wyszło, co nie? Więc w ogóle nie ma sensu. Jak nie chcesz, nie próbuj. Ale jeżeli chcesz, to teraz musimy jakby uderzyć w te wszystkie punkty, o których mówiliśmy. Czyli pierwszy, znajomi. Jakby wiadomo, że to nie jest łatwe, ale trzeba się zastanowić nad tym, czy twoi znajomi serio chcą dla ciebie jak najlepiej, czy spędzasz z nimi czas tylko dlatego, żebyście wszyscy razem czuli się dobrze z tym, że bierzecie jakąś używkę. Każdy zna takie sytuacje, co nie? I są dwie opcje. Przyjdziesz z tą sprawą do nich i powiesz, słuchajcie, no jakby chciałbym przestać robić coś tam. I albo powiedzą ci, zarąbiście stary, nie musisz mi się tłumaczyć kozacko, rób to, co uważasz. Albo powiedzą ci, nie no stary, co ty? Naprawdę? Weź, no nie, no z nami się nie napijesz, za mną się nie napijesz. To wtedy, no niestety, ale trzeba króciutko uciąć takich gnojków, no bo jakby nie ma czasu w życiu na to, żeby spędzać swój czas z ludźmi, którzy nie chcą dla ciebie jak najlepiej. Druga rzecz, no to jest to pierwsze skojarzenie. Czyli musimy skupić się na tym, że jeżeli chcemy coś zostawić, to musimy zmienić to, z czym nam się to kojarzy. Czyli nie z pysznym smaczkiem dymku, który palimy, tylko z tym, no wiadomo, że możesz mieć raka płuc, są różne metody, co nie? Ale tak jak mówiłem, musicie naprawdę mocno skojarzyć sobie to, co go nie chcesz robić, z czymś negatywnym. I idąc za tym, musimy przestać utożsamiać się z tym, że jesteśmy osobą robiącą daną rzecz. Czyli jakby nie jestem palaczem. Rozumiesz? Nie możesz mówić, że jestem palaczem, no bo wtedy jakby będziesz podążał za tym dalej, co nie? Jakby nie mówisz próbuję rzucić, bo to znaczy, że dalej jesteś palaczem, tylko jakby starasz się to zostawić. I ja wiem, że to brzmi trochę głupio może, ale to jest mega logiczne, bo nasze działania podążają za tym, co myślimy. Bo jeżeli mózg by myślał jedno, a my byśmy robili drugie, to byśmy byli niespójni. Więc jakby nasze działania muszą podążać za tym, co myślimy. Więc jeżeli myślimy, że jesteśmy palaczami, to nimi nie będziemy. Dość logiczne, co nie? I trzecia rzecz, stymulacja. To jest najcięższy punkt dla mnie przynajmniej, bo kusy są tutaj wszędzie. Jakby w każdym miejscu możesz dostarczyć sobie maksymalnego poziomu dopaminy. Wchodzisz w neta i masz same najpiękniejsze laski na świecie. Idziesz do kuchni i masz 1000 słodyczy. Wchodzisz do sklepu, nikotyna, alkohol, wszystko, co nie? Jakby w każdym punkcie życia mamy możliwość po prostu dostarczenia sobie jeszcze więcej dopaminy, żeby czuć się lepiej. Tylko że to jest też złudne, bo wiadomo, że jak to, nie wiem, jakby czy to skumaliście, ale zawsze jak robimy coś przyjemnego, to potem czujemy się tak naprawdę gorzej po tym, co nie? I to jest niekończące się koło. Ale jak temu zaradzić? No tutaj jedyna prosta odpowiedź to jest ta najtrudniejsza, czyli zrozumieć to, że jeżeli chcemy czuć się lepiej, to musimy czerpać przyjemność z rzeczy, które wymagają od nas wysiłku. Bo Dopamina jest super, jeżeli czerpiemy ją z tego, co jest dla nas dobre. Co nie? Czyli jakby z treningu, czyli z tego, żeby coś stworzyć, czyli z dobrego spotkania z ludźmi, którzy są dla nas wartościowi. A nie jest dobra wtedy, kiedy mogę ją w sekundę dostarczyć sobie, bo jesteśmy tak naprawdę małpami, które są tylko stymulowane przez to, co jest wokół nas. I tak naprawdę te trzy punkty według mnie zapewniają nam tak z 90% sukcesu na to, że możemy zostawić to, co chcemy. Jest też te 10% szans na to, że nam się nie uda i problem leży jeszcze głębiej. W tym przypadku najlepiej polecieć do specjalisty, no bo nie na wszystkie rzeczy mamy rozwiązanie samemu. Ale jeżeli to zrobimy już i uda nam się coś zostawić, no to ostatnim punktem takim dodatkowym no jest to, że warto wymienić te rzeczy negatywne na jakieś inne pozytywne w życiu, no bo mamy ileś czasu w trakcie dnia i musimy jakby zastąpić to, co robiliśmy, co nam nie sprzyjało, czymś, co chcemy robić tak naprawdę. I no to jest tak naprawdę idealne rozwiązanie, które może nam z tym pomóc. To tyle w sumie na dzisiaj. Życzę jak najwięcej dobrych uzależnień. No i tyle. Pozdróweczki. Yo.
Yo, it's the Hyperman set. AJ Tracey live and direct. DJ mash up the deck. The mic.